Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Słuchajcie, moi kochani, mamy tyle pracy, tyle zajęć i zaproszeń na imprezy integracyjne, zloty i tak dalej, że musiałem się w końcu rozdwoić. Tak. Cześć, witam Cię serdecznie.
Hej, cześć, cześć, witam serdecznie.
Poznajcie moje drugie ja.
Witam Cię. No powiem Ci, że ten zlot idealnie mnie wyciszył i zrelaksował, bo w ciszy, w spokoju, w miłym towarzystwie mogłem wraz z kolegami, tu pozdrawiam moich fantastycznych kolegów Wojtka, Krzysztofa i Grzegorza. I z nimi razem się wyciszaliśmy i relaksowaliśmy w Bindudze 69. Pozdrawiam też właścicieli. I właśnie tam rozmyślaliśmy o trzeciej edycji festiwalu karawaningowego. Co moglibyśmy zrobić, co zmienić. Także był to intensywny weekend.
A wiesz, że już w środę jedziemy na Caravans Salon w Poznaniu, a mamy jeszcze mnóstwo pracy, bo budujemy kampery, jakieś nowości próbujemy powrzucać w te auta. Także roboty co niemiara.
I co ciekawego i nowego przygotowujesz, bo na pewno wasze stoisko jak zwykle będzie barwne, kolorowe i ciekawe.
No ta, obserwujesz mój kanał, nasz Instagram?
Aha. A to sekundkę. Cyk, cyk.
No, więc zapraszam na nasze stoisko, hala 6, stoisko numer 5.
YouTubik, subskrybuj.
Wszystkich Was zapraszam.
Już tak.
I tam wszystkiego i Ty się dowiesz, i Wy się też tam wszystkiego dowiecie i myślę, że miło spędzimy czas.
Okej, rozumiem. No to co, to może pomogę wam troszkę, co?
Nie no, każda pomoc jest mile widziana. Także słuchajcie, zapraszam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain, a Ty się bierz do roboty, bo czas ucieka. Moje drugie ja, nie wiem czy lepsze, właśnie poszło do pracy, ja się też biorę. O, a właśnie nas odwiedził Karel. Na pewno go znacie, pamiętacie.
Dzień dobry, já vás zdravím.
Cześć Karel, co Cię do nas sprowadza?
Přijel jsem s klientem z Jablonce nad Nisou, děláme tady zvedací střechu a ve středu odjíždíme vlastně do Plzně na trhy a já bych vás chtěl pozvat, Čechy, Slováky, všichni, abyste se přijeli podívat do Poznaně na naše trhy, kde budeme vystavovat naše auta.
To ja może szybko przetłumaczę. Karel przyjechał, będzie kładł strzechy na starych chałupach i gdyby się komuś coś nie podobało, to chciałby Was pozwać. Także zapraszam serdecznie do Poznania, będziemy tam z Karelem. Dziękuję Ci bardzo.
Teď.
No, także ja się też biorę do pracy. Lilcia, idziemy? Tak, idziemy, tak. Piesek się cieszy. Słuchajcie, widzimy się, hala numer 6, stoisko numer 5. Czekam za Wami, musicie tam być. Na razie, hej.
Nad Nisou a děláme tady střechu.
Ja będę tłumaczył może. Przyjechał porobić, zarobić, bo w Czechach jest bieda.
No a cestou
To nie...
Co ty si...
Lilcia, idź, idź, idź Lilcia, jeszcze raz Lilcia, jeszcze raz.
Pojď sem, pojď.